Ja bym chciała odejść od takiej definicji, że my jesteśmy sprzedawcą gazu. Strategia Orlenu przewiduje w swoim segmencie Consumers and Products coś, co nazywamy Energy as a Service. Naszym produktem jest zaspokojenie potrzeb klienta zarówno w paliwa, w energię i w usługi, których oni potrzebują. Z naszymi klientami chcemy przejść razem przez transformację energetyczną według ich planów, oczywiście z naszymi pomysłami na produkty. I tak stopniowo chcielibyśmy realizować tę strategię, realizując ją wspólnie ze spółkami z grupy, bo to nie tylko spółka P G N I G Obrót Detaliczny odpowiada na potrzeby klientów, ale wspólnie z naszymi partnerami z grupy szyjemy wspólnie ofertę, wykorzystując synergię i wykorzystując te kompetencje, które dzisiaj posiadamy w grupie. My posiadamy kompetencje w gazie, koledzy z grupy Energa, która dzisiaj jest też częścią grupy Orlen, posiadają kompetencje w energii elektrycznej. Mamy kolegów, którzy znają się bardzo dobrze na paliwach, więc te spółki z grupy stworzą razem ostatecznie ofertę, która będzie w ramach takiego pakietu Energy as a Service. Po pierwsze, trzeba zacząć słuchać klientów. Przy, do tej pory przyjrzeliśmy się naszej historii współpracy. Przeszliśmy z naszymi klientami jako spółka bardzo ciężkie okresy pandemii, inwazji Rosji na Ukrainę i spowodowało to wiele, za, wiele zamieszania nie tylko na rynku gazu, ale także na rynkach naszych klientów. W związku z tym po pierwsze słuchamy klientów i rozwiązujemy konkretne ich problemy i spełniamy ich konkretne oczekiwania. Ja bardzo lubię rozmawiać na przykładach. Czyli na przykład jeżeli klient mówi, mój biznes jest niepewny, muszę się u Was zakontraktować, każdy wolumen, który powiem, będzie dla mnie e, ryzykiem dużym, bo może okazać się, że ja będę musiał przerwać swoją produkcję. W związku z tym w tej chwili już będziemy uruchamiać ofertę tak zwanego sellbacku, że odkupimy od klienta ten gaz, którego on nie wykorzystał. Klienci mówią, mamy kłopot z bilansowaniem, bo w okresach przejściowych, tam gdzie temperatura gra jakąś rolę, mówią, no ciężko jest nam się zbilansować. No to my mówimy już z granulacji takiej zbilansowania miesięcznego, jesteśmy w stanie zaoferować naszym klientom bilansowanie dobowe. Po prostu odpowiadamy na potrzeby naszych klientów, rozmawiając z nimi. Ja to tak trochę mówię, że trochę idziemy, podążamy za naszymi klientami, idziemy razem z nimi, budujemy też wspólnie z nimi oferty, no i też nie ma co ukrywać, staramy się je wyprzedzać, wiedząc, na czym polega transformacja energetyczna i że rola gazu określana jako paliwa przejściowego, przez nas określana jako paliwa komplementarnego do pozostałych technologii, ona jednak jest na dzisiaj spora i przez lata pewnie pozostanie. Dzisiaj trwają prace przede wszystkim W zakresie gazów zdekarbonizowanych, czyli biogazu, biometanu. Trwają prace w zakresie wodoru i oczywiście też bardzo aktywnie bierzemy udział w budowaniu, budowaniu takiej oferty. Pierwsze, nad czym pracujemy, to jest biometan i biogaz, bo tutaj już technologicznie także operatorzy systemów są coraz bardziej gotowi i producenci tych gazów są coraz bardziej, coraz bardziej gotowi. Będziemy też jako grupa, bo tu chciałabym powiedzieć, że ciągle rozmawiamy o P G N I G Obrót Detaliczny jako części grupy Orlen, szyć ofertę w zakresie wodoru, ale to oczywiście ten gaz pozostanie z nami, dopóki inne technologie nie będą gotowe zapewnić bezpieczeństwa energetycznego i bezpieczeństwa funkcjonowania naszych klientów, a my jesteśmy od tego, żeby im to zapewnić. Jesteśmy po prostu dla naszych klientów.
Materiał zrealizowała redakcja Biznes Alert kropka p l.